Siemanko, ludziska, z tej strony Rayman. A to jest kolejny odcinek z Deus Ex Human Revolution. To jest ten detektyw Checks.
Hello there. Well, you must be Adam Jensen.
A keen observation.
Mrs. Reed told me you might pay me a visit. And don't take this the wrong way, but you're kind of hard to miss.
I'll try to take that as a compliment. She told me you might have information regarding Megan Reed's case and the attack on Sarif headquarters.
Oh boy, what a mess. Total pissing match. We had the feds on our ass, orders from 3 different departments, and pressure from so many lobbyists it felt like being the scrawny new kid in a prison shower.
It is a very high-profile case. Mrs. Reed said you thought some procedures were overlooked.
You got that right. I mean, you know how it is. Mrs. Reed told me you used to be a cop. There's always cases where you see the lazy officers taking shortcuts. But this was different.
Different how?
Too much stuff got overlooked. People seemed way too eager to jump to conclusions, and every time I was remotely insistent, I got turned down by ranking officers. People wanted to bury this thing fast. That's never a good sign.
Surely you have something more substantial than this.
Yeah, well, that's where you come in. I got a couple of leads I could never fully investigate. I started poking around, but these government-type agents just gave me the creeps. I got scared. Months away from retirement, I didn't want to fuck things up. But you obviously have the means to get to the bottom of this.
So what have you got?
First off, there's a rumor that the order to close the investigation came from higher up, maybe even outside the local department. Anything like that would have passed through Captain Penn. There might be traces of this left on his office computer.
Guess I'll have to pay a visit to the local precinct.
Yeah, well, while you're there, there was an officer assigned to the case, Chet Wagner. He's not what you call a choir boy. And when he suddenly got brought on the case, I got suspicious. Somebody wanted him there. And I'm pretty sure he tampered with some of the evidence.
Okay, I'll have...
You'll most likely find him in...
Anything else worth looking at?
Yeah, on the order...
Thanks for the heads up.
Bah, it's not...
Dobra.
That's all I need for...
Mogę przyspieszać wszystko ładnie. Ale. Wszystko mają ludzie w ogóle na komputerach. Taka będzie przyszłość niestety. Jakiś punk.
Yo, you look like the man who knows where to find that good shit. Upgrades, weapons, stuff like that.
What you need, player? Because I know where you can cop some goods, if you want some.
Don't worry, it's all good. I just need it for...
Teraz co ty masz?
Don't worry, it's all good. I just need it for protection.
Wait a sec. You ain't a cop, are you? Just forget I said anything.
Jakiś menelka to powinna być.
You have turned away from his word, poor man.
Nie Menel, tylko Menelka. No, tak mi się wydaje. Kurde, no wszędzie zaspamowane wszystkim. A ja pójdę do misji głównej. Myślę, że ta gra jednak długo zejdzie.
What approve of these protests.
No więc dobra.
Ah, Mr. Jensen. David Serov told me you'd be...
Should I start rolling up my...
Surprisingly, no. I see no trace of glial tissue buildup in...
It's been 6 months, Doc. Shouldn't I be on neuropozyne shots by...
One would think, but these test results show no signs of implant rejection. If anything, the bond between tissue and electrode seems to be getting stronger.
So I'm free to go? Not all of my implants were switched on, I know.
The damage caused by the hematoma had to be taken into account. Your brain needed time to recover, to get used to the mechanical neural processors and turn them on naturally.
Cut to the chase, Doc.
He feels that you might be ready to speed up the activation process.
You mean I don't have to wait for my augmentations to kick in naturally anymore?
You can, if you prefer. But Mr. Sarif did make a generous donation to LIMB in your name. Thus
To fajnie, mogę sobie kupować... O, Typhon mogę kupić. <laughs> To mnie bardziej interesuje. Bo dzięki temu mogę sobie te ulepszenia robić. Dobra, nie wiem, co to jest, ale i tak kupuję. Trochę głupio. Dobra, Typhon. Amunicja, Typhon.
Very well, Mr. Jensen.
Więc dobra. W tym momencie ulepszmy sobie za pomocą tego całego Paris. To ja chciałem ulepszyć. O. Tak. To od razu się dało, czy? Aha, to się od razu dało, no to spoko.
Protesting is not against the law.
Czyli teraz mogę skakać z nie wiadomo jakiej wysokości i plus ogłuszać przeciwników, czyli całkiem spoko.
Adam, are you finished at the clinic?
For now.
Good. Right now I want to know who that corpse is. Head over to the police station and get his neural hub. And Adam, if you can't talk your way in, consider making a strategic retreat. There's got to be another entrance on the side of the building.
Czyli musimy iść i tak czy siak na posterunek. A na posterunku i tak czy siak mamy jedną misję do zrobienia. Właściwie kilka misji. Przynajmniej mi się tak wydaje. O Boże, reklamy przyszłości. Hu, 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 hu. Ach, ten taniec.
The biomod industry is going to tear this city apart. Mark my words.
Dobra, dobra. A teraz jedna rzecz. Szybko. Hu, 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 hu. No dobra.
Have you heard?
W sumie kurde. Ogólnie rzecz biorąc, to jest jakiś taki... Niby to jest gra akcji, jakiś tam FPS, ale zarazem zrobiony jest z tego RPG. I ogólnie rzecz biorąc jest ciekawie. O, fajnie mogę śmietniki przeszukiwać. To chyba będzie posterunek, co nie? Mhm, to będzie posterunek. Więc dobrze. Kamery bezpieczeństwa. Cywil. Okej, z tobą mam pogadać.
Yeah? What do you want?
Information.
Then go bother the receptionist, Chrome Boy, instead of wasting my goddamn...
Not that kind of information.
Ha ha! And I want a blowjob and a vintage 05 Bard GTs.
Mhm. Wypytajmy go.
I know you handled critical evidence linked to the...
First off, I don't know what the fuck you're talking about. And second...
And assure him that these attacks are in no way linked to humanity.
Are you deaf or just plain stupid? I told you to get...
Dobra.
Unequivocally deplore the methods used by these hostage
O! Jakbym sobie to rozwinął, bym mógł sobie automaty podnosić.
These offices are off limits to civilians, sir. Don't go in there.
Don't get me started on that liberal crap.
Restricted area beyond this point, sir.
Dobra, dobra.
Are you
Taktyczny odwrót. I idziemy inną stroną. Nie chcę przecież się napieprzać z policjantami w posterunku, no bez przesady.
Jensen, I have a message for you from one of your former colleagues, a Detective Alexander.
Jenny? What did she want?
She said she could use some help if you can make your way over to Grand River Road. And might I just add, as wonderful as it is to have you back at the office, I am not your personal dating service.
Hehehe.
<clears throat> No kurde. Dobra, muszę i tak tutaj wejść. <laughs> Nie wiem, musi być jakiś sposób, żeby to obejść. No, mógłbym w sumie śmietniki podstawić tutaj. Gdybym miał rozwinięte pewne umiejętności, które stwierdziłem, że mi nie będą potrzebne. Więc dobra. Na razie, na razie, na razie jakaś misja by się przydała. Zróbmy tą. Chwila, chwila. Dobra. <clears throat> Chwila, moment. Ja ją zrobiłem. Tą zróbmy nieaktywną i tą też nieaktywną. To jest właśnie ta misja wzięta od tamtego faceta, który chciał, żebyśmy... O. Teoretycznie mógłbym ściekami iść, no ale dobra. Przejdźmy jakoś tędy. Dobra, nie ma co, muszę iść ściekami.
Hey, you look like the kind of guy who know how to lay his hands on
No w sumie chwila, moment, ja mogę skakać z wysokości, mi się nic nie stanie. Czemu ja się drabinkami bawię? Przycisk strzału nic nie robi. Przycisk strzału nic nie robi. Właściwie przeczytam o tym dokładnie, bo coś mi się tutaj nie zgadza. Aktywacja automatyczna. Przytrzymaj przycisk strzału. Hu, hu, hu. Dobra. Rozumiem już. Banda Meneli tutaj. O, fuck! Dobra, prądoodporny nie jestem niestety. Więc musimy uważać. Spoko. Pytanie, czy tymi ściekami uda mi się dojść gdzieś? Wydaje się, jakby szły w stronę posterunku. I tudzież chyba tam idą.
Get out of here, Og. You got no business here. Where'd he go?
Co, chcesz się bić? Chcesz się bić? Co? He? E?
I ain't gonna say it again. Get lost.
Pff, wal się.
Shit. Lost.
A, fuck. Prąd. Patrz, skrzynka. Łap.
I heard that. Stop messing around.
Śmieciu.
You don't want to get no closer, Og. Come on! Come on!
A. No. No.
That's it. You should have left when you had the chance.
O, fuck!
<laughs> Ale spanikowałem. No.
Turn around, Ark. This doesn't concern you.
No, założysz się?
Don't push it, asshole. I ain't telling you again.
Mhm. Fuck this shit. Dobra, muszę uważać na tych kolesi jednak, żeby ich nie denerwować.
Keep out of this, Hansa. Get lost.
Don't get involved in this, asshole. Get out of here. Where you at?
Walcie się. Bo was zabiję, hehe. Nie ma szybszego wchodzenia po drabince, niestety. Czy uda mi się włamać? Spoko. Nie wiem, może zgadnę? 7, 0, 5, 4. 1, 1, 1, 1. 1, 2, 3, 4. Powklikajmy wszystko, może kiedyś się uda. Dobra, czyli jednak nie. Czyli nic tu po mnie. Wow! The fuck. O tym nie było mowy, że ja tak będę mógł robić. Dobra, nie wiem, przejdźmy się tutaj jeszcze. Chyba tymi ściekami dojdę do jednego miejsca, do którego chcę dojść.
I ain't no guinea pig. Ain't no way I was getting
Dobra. O, tu jest to przejście za posterunek, spoko. Czyli tędy możemy wejść. Zresztą tak nie do końca. Potem nie przejdę, nie ma co. Musiałbym znaleźć jakiś włącznik. Czy wyłącznik właściwie. Więc dobra, na chwilę obecną sobie to odpuszczę. I skoczę tutaj. Co jest? Nie mogę. <laughs> Mogę ich zabijać.
Boom. Jestem zły. Nie mam energii, żeby cię wykończyć, koleś, niestety. Dobra. Ciekawe, czy za to kiedyś odpowiem. No ale dobra. Jeszcze tego trzeba załatwić, bo jest naocznym świadkiem. W sumie co on by miał mieć przy sobie, tak na zdrowy rozum. W końcu to jest Menel. No dobra, fajnie wiedzieć, że mogę ich zabijać chociaż. Jak mnie zdenerwują. <laughs> No to coś jest, żeby wejść. No. 4... No, co jest? 4, 8, 9, 1. Tutaj coś mamy. Okej. Okej. Włammy się. No, spoko. To nie jest tutaj właśnie. Gdzie mam misję? Nie, to nie jest tutaj, ale tutaj też coś jest. Ciekawego może. Oj, dostałem jednego Prixa. Czy jak to tam się nazywa? No dobra. Pomyślmy. Nie mam szans, żeby tutaj przejść po prostu. Więc muszę się wrócić. O, ho, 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 ho. Pozabijałem tutaj wszystkich. Jak fajnie. Nie, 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 nie. Odkryj się. Ja w tym czasie skoczę. O! Fajnie. So much pro.
Please put that thing Be away. Careful! You're gonna hurt someone.
Put that weapon away.
Dobra. Oni chcą, żebym odłożył broń. A ten ma broń, a ja chcę naboje. <laughs> No, miał nawet trochę. Dobra, nie ma tak się nawalać w kanałach z menelami. Tak, kocham to. Właściwie nie, to są panki, to jest jeszcze coś gorszego.
No dobra, czy to wszyscy? Czy ktoś jeszcze? Chyba nikt. No ale dobrze wiedzieć, że mnie za to żadna odpowiedzialność nie spotka. Czy to jest... Nie no, to lepiej, żeby było chyba wyłączone, co? Ale dobra, to jest zarąbiste, nie ma co. Dobra. O, i tutaj to wyłączyło, spoko. Ale myślę, że już odcinek trwa trochę długo. Dobra, Menelom nic nie będę robił, będę zabijał tylko panków. Bo panki to samo zło. Myślę, że będę powoli ten odcinek kończył, bo nie wiem w sumie już ile on ma. No i w sumie nic nie zrobiłem w nim. Powiedzmy małe zakupy i to tyle. Ale dobra, ich pozałatwiam, co? Jeszcze tak na koniec. No i dobra. Myślę, że to wszystko na ten temat. O fuck! Dobra, o tym nie pomyślałem. W sumie, czy pozabijam policjantów, to ma jakiś wpływ na fabułę? Ale dobra, nie ma co. Czyli cóż, dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki z Deus Ex Human Revolution, w którym to postaram się już zrobić jakąś misję. A nie chodzić i zabijać <laughs> meneli i panków. Więc dobra. Ej, co jest? Czemu oni do mnie chcą strzelać? Ja nic nie zrobiłem. Dobra, nie wiem, nie mam pojęcia. No więc cóż, myślę, że szybki zapis. Kurde. Wszystko tutaj mam pozapisywane w zły sposób. No więc dobra. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie. Cześć. A ja się ukryję przed policją. Cholera. Nie mam jak przejść tutaj nawet. Więc dobra. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.